Szefem uzdrowiska, właścicielem uzdrowiska jest Andrzej. To uzdrowisko niestety, on jest świetnym lekarzem, ortopedą, ale nie bardzo sobie radził, jeżeli chodzi o marketing, nie bardzo sobie radził, jeżeli chodzi o biznesową stronę tego uzdrowiska. Ono zaczęło trochę podupadać. W związku z tym przypomniał sobie o mnie, ponieważ razem studiowaliśmy. Po prostu wynajmij mi część uzdrowiska po to, żeby prowadzić tutaj klinikę. Moja postać to gram lekarza, chirurga, plastyka. Także właśnie dzisiaj będę przeprowadzała operację biustu. Dzień dobry. Dzień dobry.
O, dzień dobry. Dzień dobry. Co za niespodzianka. Nie spodziewałam się.
W serialu Uzdrowisko gram pielęgniarkę Marzenkę, która jest bardzo energetyczna, jest bardzo pozytywnie nastawiona do świata. Jestem przyjaciółką wszystkich pensjonariuszy, całej kadry i staram się jakby też zarażać pozytywnymi emocjami, pozytywną energią wszystkich tutaj ludzi i uśmiechem i w ogóle. W każdym odcinku znajdują się zamknięte historie pensjonariuszy, którzy przyjeżdżają do ośrodka i są też główne wątki, które po prostu będą toczyły się do końca, do końca sezonu. I będą to bardzo ciekawe wątki i serdecznie zapraszam do oglądania Uzdrowiska. <laughs>
Kochani widzowie, bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania nowego serialu i Uzdrowisko. Jest to serial świetny, bardzo ciekawy, wielopokoleniowy. Każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego, dlatego widzimy się na T V P V O D.
Cześć, nazywam się Kinga Zygmunt, gram pielęgniarkę Marzenkę w nowym serialu Uzdrowisko i serdecznie Was zapraszam do oglądania odcinków już wkrótce na T V P V O D.
Dzień dobry, nie spodziewałam się pani doktor tutaj. A to proszę, taka niespodzianka.
Jak się Pani czuje przed jutrzejszą operacją?
A, dziękuję. Lepiej niż dobrze, chociaż pani masażystka twierdzi, że e, jestem troszeczkę spięta.
Marzenka bliżej.